Witajcie, ja jestem Norbi, a to jest kolejny odcinek z cyklu Świat Medów. Znowu sam będę opowiadał o czołgu, ale tym razem w sumie nie będę opowiadał, tylko będę raczej komentował powtórkę ze względu na to, że po ostatnim gościu, którym był Paulus Sidewinder, który opowiedział na temat tego czołgu, czyli Leoparda 1, tak niesamowicie dużą ilość, że po prostu na chwilę obecną już wyczerpałem wszelkiego rodzaju kwestię informacyjną i dlatego też zostaje nam tylko i wyłącznie podziwiać, co tutaj kolega zrobił, w jaki sposób zagrał i o to właśnie chodzi, ze względu na to, że oprócz tego, że będę tutaj pokazywał jeszcze jakieś takie właśnie bitwy, na których będę opowiadał o czołgu, to jeszcze dodatkowo sposób rozgrywki danym czołgiem. Tak jak widzicie, Leopard 1, standardowa miejscówka czasem dla czołgów lekkich, które mają tutaj świecić. Oczywiście tych miejscówek dla czołgów lekkich jest kilka, natomiast tutaj to jest taka miejscówka, w którą czasem właśnie udają się medy, bądź też inne czołgi, które potrafią właśnie dosyć dużo, często strzelać. Dzięki temu mogą od czasu do czasu obijać przeciwników, po to tylko, żeby właśnie zadawać im jak najwięcej damage'u i żeby można było uszczknąć właśnie przeciwnikom jak najwięcej z ich zdrowia, po to, żeby łatwo ich wykończyć. Oczywiście w teorii można byłoby tym leopardem pojechać sobie tutaj gdzieś na górki i tam spróbować snajpić. On ma całkiem niezłe opuszczanie działa, ponieważ to jest aż plus 9, więc no, powiedzmy sobie szczerze, spokojnie moglibyśmy grać na wieżę, ale no właśnie, ta wieża bardzo często właśnie wpuszcza wszystko. Tam prawdę powiedziawszy nie mamy za bardzo pancerza, więc jeżeli tam się uda coś dingnąć, to już jest duże święto. Dlatego też lepszym rozwiązaniem jest właśnie gdzieś pojechanie na samym początku gdzieś w jakiś taki odleglejszy zakątek i próbowanie posnajpienia coś, wykorzystywania tego supercelnego działa, które jak widać na chwilę obecną już 5 razy trafiło. I na razie kolega się nie zaświecił, to jest też ciekawe. Prawdopodobnie też ma tutaj jakąś dobrą załogę wyposażoną w kamuflaż, dlatego też i spokojnie może tutaj obijać przeciwników, dlatego teraz Batchat, ja tak patrzyłem na samym początku, 38% szans na zwycięstwo i dodatkowo jeszcze pluton Batchatów, dwa plutony Batchatów, bo razem 4 sztuki, to jest naprawdę przepotężna siła, bo tutaj trzeba się obawiać takiego właśnie wyjazdu Batchatów, bo to naprawdę te pojazdy są obdarzone takim magazynkiem, tak niesamowitą siłą ognia, że niestety mogą nas tutaj strasznie sponiewierać. Po raz pierwszy kolega się zaświecił i od razu dostaje pierwszą plombę od 50M. No cóż, oczywiście, jak wiadomo, świecimy się, dostajemy, tak to niestety bywa.
Tutaj niestety nie trafione, znaczy trafione, to działo rzeczywiście potrafi bardzo dobrze trafiać, natomiast nie przebił wieży 50M. Ale cóż, jednego się nie udało skończyć, no to w takim razie 13,75 się nawinął pod lufeczkę i dostał skarcony. Dwa fragi, 3225 damage'u. Jedziemy dalej w takim razie z koksem, żeby dodatkowo coś jeszcze tutaj porobić. Jak tak powiedziałem na samym początku, 38% szans na zwycięstwo, 3 do 2, ale szanse na zwycięstwo wzrosły tylko o 1%, czyli 39%. Siły praktycznie, jeśli chodzi o ilość HP, no niedużo się różniące, tam 800 różnicy niecałe, dlatego też no, trzeba coś tam bardziej powalczyć. No teraz się troszeczkę to wszystko zmniejszyło, ale 4-2 i tak z ciekawości 49 już procent szans, no to nieźle. Ja, to się szybko zmienia, ale cóż, trzeba niestety cały czas uważać, cały czas trzeba mieć oczy otwarte, oczy dookoła głowy, próbować coś tam jeszcze poniszczyć. Lightwave obrywa niesamowicie, co 391, ale to cóż, wcale go tutaj nie poskromiło jego zapędów. Dobrze, teraz ten 50M, który tutaj kolega, nie powiedziałem, kto jest sponsorem tego odcinka, czyli kolega Nielka, który bodajże już pokazywałem właśnie jego powtórkę na Leopardzie, ale jak widać ma kolega takiego dryga do tego, żeby robić kolejne dobre bitwy i spokojnie rozgrywać właśnie takie bitwy, które trzeba robić z głową, których nie można zrobić na chybcika i tylko trzeba w miarę wykazać się opanowaniem, spokojem. T54 dostał w zastępstwie T57 Heavy, bardzo fajnie. No, pomimo tego, że szkoda, bo ten T57 Heavy oczywiście jest bardzo niebezpiecznym przeciwnikiem, ale T54 również i to taki no, gracz, który tak jakby ma albo nowe konto, ale to trochę za słabe statystyki jak na nowe konto, ale w każdym razie już posiadający dobry WN8 i dostał po prostu takiego blind shota, który go skutecznie odprawił do garażu. 7 do 6, ale przeciwnicy mają więcej HP, więc trzeba ich troszeczkę pognębić. Maus, który tutaj gdzieś tam kampił, zwykle wszelkiego rodzaju heaviki jadą w tą stronę, nie ma artylerii, czyli jest to... Od tego patcha jest w ogóle coś takiego, że jeżeli wchodzimy do bitwy, no to zwykle jest tak, że albo jest 0 artylerii, albo jest na przykład są 3 sztuki, 4 sztuki. No tak porobili. Oczywiście teraz w ogóle inaczej się wchodzi do bitwy. Ten patch ma ten błąd taki, że powodujący to, że bardzo długo czeka się na losowanie artylerii, jak też i na losowanie lightów. Dlatego też, no cóż, niestety dopóki nie poprawią tego błędu, tak będzie się działo.
Ja jestem zdania tego, że no fajnie jest czasem pograć właśnie bez artylerii. Wówczas taki właśnie samotne stanie tutaj na tej miejscówce i świecenie się od czasu do czasu przez kolegę, spokojnie można powiedzieć, że da się to zrobić. W innym przypadku oczywiście skutkowałoby to szybkim zejściem i nie warto byłoby nawet tutaj stać, tylko trzeba by się cały czas gdzieś ruszać i kombinować, przenosić z miejsca na miejsce, a tak to spokojnie możemy sobie postać, posnajpić, oczywiście w momencie, gdy nas zaświecą, wiać czym prędzej. Batchat. Batchat. Ile tych batchatów zostało? Jeden. Było ich cztery, zostało jeden. No niestety taki los Batchata, taki los graczy, którzy czasem zbytnio agresywnie jadą i nie bardzo sobie dają radę. Drugie E50, obrywa niesamowicie, E4 i pięknie wykończony. Tak, 10 do 8. Kolega już ma WN8 na poziomie 9300, bardzo ładnie, 7000 w damage'u, 5 fragów. Jest 10 do 8. No teraz się troszeczkę szansa na wygraną lekko poprawiła, ze względu na to, że już nie ma tam 38%, ale jest 78%. Został im Batchat jak Panzer 100, 50 120, IS-8 i Leoptyś PTA, czyli Krzysio 0551, który sobie tutaj będzie walczył. 24 000 bitew, 550 WN. Cześć Krzysiu. Pozdrawiamy Krzysia oczywiście. Mam nadzieję, że wy go również pozdrowicie. Niech mu się tam trochę milej zrobi na serduchu, że ktoś go pozdrowił. Dobra, 384 Batchat dostał, zgąskowany? Zgąskowany? Musiał być zgąskowany. I za 73, coś tutaj mi nie pasuje, jeśli chodzi o kwestię powtórki. Te powtórki są... O dobra, w tym momencie Batchat już unicztożen. To jest oczywiście po radziecku, natomiast po rosyjsku. Natomiast no teraz kolega się ruszył. 6 fragów, 8, 2245 damage'u już zrobione. Został im jeszcze IS-8, który właśnie wykańcza Aufklärung Panzera. I ładnie tutaj teraz lewo, prawo, góreczka, dołeczek, trzeba objeżdżać. Trochę go tutaj wziąć jeszcze i skubnąć. I wykończony bardzo ładnie. 7 fragów, 8600 damage'u. Ładnie, powiem szczerze, że takie 8600 damage'u to już jest taki bardzo ładny wynik. Już to tak nie w kij pierdział, jak to się mówi. Dobra, jest Leoptyś, jest Krzysio. Cześć Krzysio. Pierwszy strzał w Krzysia za 411. On tam dalej stoi. Ach, ten Krzysiek. A mówią, że wszystkie Krzyśki to fajne chłopaki, a tutaj Krzysiek sobie jakoś tam nie radzi w tej grze. Trochę tam stoi za bardzo z tyłu.
9430. Piękny wynik. Powiem szczerze, że takie wyniki gdzieś robi już powyżej 8-9 tysięcy. To już nie jest taki hop siup. Trzeba jednak rzeczywiście troszeczkę się tutaj wykazać. 8 fragów i jeszcze AMX-50 120. Ten to już jest w ogóle naprawdę bardzo dobrym graczem z Francji. Powiedzmy sobie szczerze, chociaż nie, Francuzi to mają tak jakby przyzwyczajenie do tego, że jak coś na nich napada, czyli tak nawet w tej grze, to od razu podnoszą ręce, więc no cóż, możliwe, że tak mu zostało. A i niestety 9744 damage'u i 8 fragów. Tylko albo aż 8 fragów. No cóż, dobra, ja sobie tutaj odciągnę tą delikatnie, żeby was tutaj, o, tak będzie lepiej. MK, dodatkowo jeszcze medal Radleya Waltersa, Delaglanda, to jest wsparcie, duży kaliber, czołgista snajper oraz specjalista. Bardzo ładnie. Okazuje się, że kolega jednak oddał jakiś tam strzał w ciemno. A, no tak, bo przecież zniszczył tego na przykład tego T54, który tam dostał pewnie jeszcze jakiegoś takiego ładnego shota. A nie, w sumie ten T54 dostał za 1341, więc no powiedzmy sobie szczerze, dostał niesamowite bęcki. Łącznie 10 343 damage, 8 fragów. Fantastyczny wynik. Powiem szczerze, w mojej dotychczasowej karierze w WOTA chyba nie udało mi się zdobyć 10 tysięcy damage'u i powiem szczerze, że zazdroszczę właśnie takich wyników, no ale to niestety, to tutaj trzeba rzeczywiście wykazać się cierpliwością, jak też i dużym fuksem, bo niestety nie zawsze się udaje zrobić takie wyniki. Zobaczcie, 40 strzałów, 36 trafionych, 30 z przebiciem. Fantastyczny wynik. No po prostu mi szkoda słów. Ręce się składają do oklasków. 20 715 jeszcze zarobione, bez konta premium i exp 1486. Z bonusem w postaci konta premium byłoby 2200. No z tym, że kolega, no cóż, ten exp byłby oczywiście większy, jest najlepszy w całej drużynie, bo jak widać, no powiedzmy sobie szczerze, to jest prawie, no, ponad 4 razy więcej niż drugi obiekt 268, który zrobił tutaj 2300. No to jest po prostu przepaść, to jest normalnie jak stąd do, nie wiem, na Mount Everest, normalnie taka jest to aż odległość dzieląca i umiejętności dzielące między właśnie obiekta 268 a tutaj Leoparda.
To działo jest naprawdę świetne i powiem szczerze, że no, grając nim w różny sposób, bo można oczywiście jechać do przodu, można tam próbować coś świecić, dodatkowo wówczas ten exp byłby dużo lepszy, ale tutaj no, kolega zrobił inaczej. Próbował jednak właśnie zastosować się do takiego czegoś, że na samym początku pojedzie gdzieś coś tam przysnajpić, coś tam porobić tego damage'u, a później zobaczy się, czy później trzeba jeździć, dobijać się do ogryzki, te niedobitki. I tak powinno się chyba tym grać. A zresztą Paulus Sidewinder wam wytłumaczył dokładnie w poprzednim odcinku, jak się gra tym medem. Dzięki, trzymajcie się i do usłyszenia.